Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Do Putina! Do Putina! Mordercy i łajdaka! Do Putina! Agresora i morderca! Do Putina!
Adamowicz!
Niech żyje prezydent, który nie umie liczyć! Niech żyje prezydent, który nie umie liczyć!
Panie Adamowicz, gdzie te mieszkania?
Wraca milionami, a nie umie do siedmiu policzyć!
Gdzie te osiem mieszkań jest?
Będą wisieć komuniści!
Spisywanie uczestników, niesamowite. Mamy P R L PiS.
Komuniści! Zamiast liści będą wisieć komuniści!
Jest.
Polska się o was upomni! Polska się o was upomni!
Co pan sądzi o dzisiejszej manifestacji?
Proszę pana, jest to wielki antypolski cyrk. Po prostu, jak dupę lizali.
Czerwona hołota! Czerwona hołota! Czerwona hołota! Czerwona hołota! Czerwona hołota! Sowieci do domu! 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 Sowieci do Budyń do Moskwy! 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 Budyń do Moskwy!
No bo tak wygląda jak
Szkodzi dobra.
Dobra,
Kontynuujmy tą wypowiedź. Co pan sądzi o dzisiejszej uroczystości złożenia wieńców przez prezydenta miasta i jego świtę? Proszę bardzo.
Agen, a, agenci pokazują i piąta kolumna pokazuje, komu służy, kto jest ich mocodawcą, dzięki komu żyją, dzięki komu zajmują stanowiska, które to stanowiska są piątej kolumny na polskiej ziemi.
Potwierdza się moje powiedzenie. Najtrudniej być Polką i Polakiem na polskiej ziemi. Jak chcesz być piątą kolumną, będziesz miał prawo do godnego życia, będziesz mógł zdradzać Polskę i Polaków, będziesz mógł być parobkiem na usługach Żydów, Niemców, Rosjan, tylko nie Polaków. Polską masz gardzić, Polskę olej, bo to, to jest dzisiejszy czas, to żeśmy wywalczyli z takimi łajdakami jak Wałęsa, Borusiewicz, Tusk, yy, Krzywonos, Borowczak i cała ta mafia Kuroniów, Geremków, Michników. To jest efekt tamtej zdrady, zdrady sierpnia osiemdziesiątego.
Dobrze, co pan sądzi o legitymowaniu przez policję tutaj y, protestujących przeciwko właśnie?
Proszę, proszę, panie redaktorze,
Co pan sądzi, że policja właśnie w ten sposób postępuje w wolnej Polsce?
panie redaktorze, jest to dowód na to, że w tym kraju już nawet upodlili policję, bo policja powinna być bezpartyjna, bezpoglądowa, powinni być ludźmi moralnymi, kulturalnymi i ja myślę, że wielu z nich takimi są.
Legitymuje. Tak. Tak. Dobrze, ale czy to jest policja obywatelska, czy policja?
Proszę pana, z tego wniosek na usługach Platformy. I to jest przykre, to jest bardzo przykre, bo policja powinna chronić nas, a nie po prostu spisywać nas. No ale cóż, dożyliśmy bardzo ciekawych czasów, gdzie tu się liczą Żydzi, Rosjanie, Niemcy, każdy męt z zachodu, ale nie liczy się Polak, Pol, Polka i Polak.
Dziękuję bardzo.